Piątek, 14 stycznia. Sporo ważnych informacji z ostatnich 24 godzin mamy Państwu do przekazania w głównym wydaniu Teleskopu. Jest 18:30, Dariusz Nowakowski, zapraszam. Tematy dnia na początek. Dziś towarowa wkrótce dla pasażerów. Plany dotyczące kolejowej obwodnicy Poznania. To będzie inwestycja, która zmieni oblicze kolei aglomeracyjnej w Poznaniu. PKP Polskie Linie Kolejowe ogłosiły przetarg na przebudowę kolejowej obwodnicy Poznania. Ring wokół stolicy Wielkopolski ma być przystosowany do ruchu pasażerskiego. Zmodernizowane zostaną tory, podniesiona prędkość, ale co najważniejsze, powstaną nowe przystanki. Inwestycja warta miliardy złotych i Bartłomiej Pomianowski.
Taki widok na kolejowej towarowej obwodnicy Poznania to rzecz normalna. Jednak sporadycznie, zazwyczaj w przypadku awarii na liniach wyjazdowych z Poznania, pojawiają się tu także składy osobowe. Teraz miałoby się to stać normą.
Obecna towarowa kolejowa obwodnica Poznania przestanie być obwodnicą towarową, ponieważ zostanie ona przystosowana do ruchu pasażerskiego.
Kolejowa towarowa obwodnica Poznania to zespół linii kolejowych, po których Poznań można pociągiem objechać dookoła. PKP Polskie Linie Kolejowe ogłosiły właśnie przetarg na przebudowę tego ringu. Po zakończeniu inwestycji miałyby się tu pojawiać regularne pociągi osobowe.
Jeżeli tu będą jeździć, to Swarzędz średnicowa kolej będzie.
Fajnie by było.
Znikną utrudnienia z dojazdem do miasta.
Aby ring wokół Poznania się spinał, trzeba wybudować niewielki fragment toru, tak zwaną łącznicę, w okolicach Poznania Strzeszyna.
Przewidywana jest także modernizacja linii kolejowych, torów sieci trakcyjnej na łącznie około 70-kilometrowym odcinku, tak by ta infrastruktura była przystosowana do przejazdów pociągów pasażerskich z prędkością 100-120 km na godzinę, co również zapewni atrakcyjny czas przejazdu w obrębie aglomeracji poznańskiej.
Ponadto powstanie 7 nowych przystanków.
Przystanek Poznań-Franowo jest to przystanek o najdłuższej długości peronu, to jest około 300 metrów, tak było w założeniach.
Oprócz Franowa to także Suchy Las, Piątkowo, Naramowice, Koziegłowy, Zieliniec, Kobyle Pole i przebudowa starego przystanku Nowa Wieś Poznańska. W godzinach szczytu pociągi mogłyby tu kursować co pół godziny.
Może być taka sytuacja, że część pociągów będzie jeździła po tej obwodnicy, a jednocześnie będą za chwilę wyjeżdżać i obsługiwać będą Poznańską Kolej Metropolitalną.
Największą część pieniędzy z 1,5 miliarda złotych pochłonie gruntowny remont estakady między Karolinem a Naramowicami.